Szybko chciałam przyjść i powiedzieć hej. Nie było mnie przez parę dni, bo miałam problemy z zębem tutaj, dolny. Okazało się, że złamałam ząb i cały jest pęknięty. Fajnie, nie? Będę musiała go mieć wyrwany. Chyba, kiedy to będzie? 28, czyli za tam 12 dni będę miała to robione. Trochę mnie boli, ale mam lekarstwa, no i żyję. Ale byłam w strasznym bólu przez jakiś czas. No i takie jest życie, ale dlatego nie było mnie przez jakiś czas. Za to moja mama dzisiaj wróciła z Polski. Przyniosła mi zakupy z Inglota, jeszcze kilka różnych rzeczy. Chciałam Wam szybko pokazać, co będę używała w jakichś filmikach. Tu mam kredkę do powiek. To jest taki bardzo ciemny, zielonkawy kolor tu. Kredka z Inglota numer 28, konturówka do powiek. Tu mam taka gruba następna kredka do ust, tak to mówię. Kolor jest taki tutaj. To jest taka gruba kredka, jak wspomniałam. I co jeszcze? A i jeszcze podkład przyniosłam. Podkład z Avonu. Pudełko wygląda tak jak z MAC. Podkład równoważący, czyli kremowy podkład. Ten unikalny system funkcjonuje dzięki... Wiesz co, przeczytam wam następnym razem, poćwiczę. Odpowiedni kolor nawet wybrała. Bardzo lubię tego podkładu. No i to są zakupy. Chciałam przyjść powiedzieć hej. I że od poniedziałek będę z powrotem. Pa.